Samsung i Turkish Airlines zainaugurowali serwis Smart Tagged Baggage, wprowadzony 1 grudnia 2025 roku, pozwalający pasażerom śledzić swoją bagaż na żywo dzięki technologii SmartThings Find i urządzeniom Galaxy SmartTag. System używa Bluetooth Low Energy i ultraszerokopasmowej technologii do precyzyjnego lokalizowania bagażu. Pasażerowie mogą dołączyć link do lokalizacji w zgłoszeniu zagubionego bagażu, co przyspiesza jego odnalezienie. Dodatkowo w aplikacji SmartThings Find można dodać zdjęcie rzeczywistego bagażu, co ułatwia jego identyfikację. Turkish Airlines są pierwszym przewoźnikiem na świecie, który wdrożył tę technologię, co wpisuje się w ich strategię cyfrowej transformacji i poprawy satysfakcji klientów. Partnerstwo ma na celu rozwijanie kolejnych rozwiązań opartych na SmartThings i sztucznej inteligencji, które poprawią doświadczenia podróżnych i efektywność operacji lotniczych. Całość jest odpowiedzią na obecne wyzwania z obsługą bagażu i światowe ożywienie ruchu lotniczego, oferując nowy standard cyfrowych usług w branży lotniczej, zapewniając spokojniejszą i bardziej przejrzystą podróż.